Samochód to Chevrolet, Chevrolet Impala S S z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Ostatni rok produkcji tego modelu, który był produkowany tylko w latach dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć i sześć. Ja pamiętam, że w tym czasie mieszkałem w Stanach Zjednoczonych i chorowałem na ten samochód, chciałem go kupić, ale nie było takiej możliwości, bo na ten samochód były zapisy, bo wiadomo było, że to będzie klasyk. Ostatni taki sedan z napędem na tył, z silnikiem korwety, z policyjnym pakietem, czyli wzmocniona rama i podwozie. Ten samochód wyprodukowano w sześćdziesięciu dziewięciu tysiącach egzemplarzy i tylko w trzech kolorach, z czego dziewięćdziesiąt procent to był kolor czarny.
Samochód ma silnik Corvetty z L T jeden, pięć siedem litra w oryginale. Tutaj ten silnik został przerobiony. Jest rozborowany, jest założony stroker trzy osiem trzy, czyli ponad sześć tysięcy dwieście centymetrów pojemności. No i w, właściwie przerobione jest wszystko. Silnik, wydech, hamulce i tak dalej, i tak dalej. Także no, ponad, ponad pięćset koni i urok jazdy tym samochodem polega na tym, że jeździ się jak motocyklem. No trzeba uważać, bo z elektroniki jest tylko A B S. Samochód waży dwa tysiące dwieście kilogramów, więc jest dosyć ciężki. No też sporo ponad pięć metrów długości, dwa metry szerokości. Duży, wygodny samochód. W takiej, ja akurat lubię amerykańskie samochody, bo pasuje mi filozofia amery-, amerykańskiego samochodu. Duże gabaryty, duży silnik i, i tak naprawdę to jest samochód do jazdy na wprost, a nie w zakrętach. Nie wiem tak naprawdę, ile ten samochód pali, ale myślę, że no ten samochód według książki to w ogóle nie ma co, nie ma co patrzeć, bo tak jak się popatrzy na y, dane y, w manualu, to ten samochód powinien bez przerobionego silnika no, palić w trybie mieszanym dwanaście czy trzynaście litrów. Oczywiście nigdy tyle nie palił i nigdy tyle palić nie będzie. No tutaj, tak jak powiedziałem, no samochód jest mocno wzmocniony, w związku z tym no, to spalanie też jest dużo większe i no, jak się przerabia samochód, to właściwie no, na spalanie się, na spalanie się nie patrzy. Samochód pali tyle, tak w zależności od tego, jak się depnie, no, ale podejrzewam, że między dwadzieścia, dwadzieścia pięć, a, a nawet czterdzieści litrów.
Policja w Stanach Zjednoczonych jeździła w, w tamtym czasie dwoma modelami samochodów. Jeden to jest Ford Crown Victoria, a drugi to Chevrolet Caprice. Chevrolet Caprice były, właśnie miały policyjny pakiet, czyli miały wzmocnione podwozie, wzmocnioną ramę, bo wiadomo, że trzeba czasem wjechać na krawężnik i to ze sporą prędkością, czasem trzeba kogoś zepchnąć. I miały też mocniejsze silniki, właśnie silniki V osiem z Chevroleta Corvette, właśnie te silniki L T jeden. I, e, i taki e, policyjny pakiet, to, tą ramę, podwozie i, i silnik V osiem wsadzono w, e, tutaj w karoserię tej Impali, która jest no taką, e, można powiedzieć, usportowioną wersją Caprice'a, bo jest podobna, ale ciut e, niższa, ciut e, smuklejsza, taka trochę bardziej sportowa.